Już za chwilę zeznania zatrzymanego kuriera rzucają nowe światło na sprawę.
To nie jest pierwsza taka sytuacja, która się przytrafia ludziom Wareckiego.
Jak to?
Ktoś próbuje systematycznie zniszczyć ludzi Wareckiego.
Niespodziewanie w śledztwie pojawiają się komplikacje.
Trafiłam na pewien problem.
Dołączcie do Krzyśka i zgarnijcie tego faceta.
Jak zaskakujące fakty ujawnia obserwacja willi podejrzanego.
On zwariował! On wyciągnął nóż.
Nie cwaniakuj. Odłóż to i klękaj.
Gdy tylko u dziecka pojawia się podwyższona temperatura, doświadczona mama reaguje natychmiast. Od razu podaje syrop Lipomal, który wspomaga w stanach gorączkowych i przeziębieniu. Stosując Lipomal, mama nie dopuszcza, aby gorączka urosła i rozwinęła się infekcja. Dzięki temu dziecko może szybko powrócić do zdrowia.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Lipomal. Naturalne wsparcie w stanach gorączkowych.
Zosia znów może się śmiać bez skrępowania. Basia, wysiłek nie jest już dla niej problemem. Ewa wróciła do aktywnego życia bez strachu. Dzięki Feminost pozbyły się problemów z utrzymaniem moczu. Feminost. Wsparcie układu moczowego i mięśni odpowiedzialnych za utrzymanie moczu.
Feminost. Utrzymaj kontrolę.
Dziadku, jak ty to wszystko pamiętasz?
Codziennie wspomaga mnie Bilomak Plus.
Bilomak Plus wspomaga pamięć i sprawność umysłu.
Pani dietetyk, jak schudnąć?
Skoro pyta pani o coś naprawdę dobrego na odchudzanie, to polecam nowość Probios Limit.
Kapsułki Probios Limit, spalanie tłuszczu, kontrola apetytu, redukcja masy ciała.
I jeszcze coś naprawdę wyjątkowego. Unikalny probiotyk. Probios Limit uzupełnia mikrobiom jelitowy i wpływa na metabolizm.
Czyli Probios Limit działa na wiele sposobów.
Na tym polega jego siła. Tylko proszę nie przekraczać jednej kapsułki dziennie. Probios Limit. Jedyny taki produkt na odchudzanie z probiotykiem.
I jaki skuteczny!
Psst, znowu nie śpisz? Weź lek na sen Senolek. Zaśnij głęboko jak niedźwiedź. Senolek. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Cierpisz na hemoroidy? Sięgnij po Hemorol. Sprawdzony lek, który pomógł już milionom Polaków.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Hemorol. Sprawdzony lek na hemoroidy.
Chcę ci coś powiedzieć.
Chcę ci powiedzieć szybko. Chcę ci powiedzieć coś. Ta, ta, ra, pa, pa.
Uwielbiam twoje... Ja cię kocham. Kocham cię.
Lubię dłonie i ręce.
I nawet gdy czasem próbuję coś ukryć, ty wiesz lepiej.
Dziękuję ci, ciałko, bardzo za to, że mogę czuć.
I wiesz co? Jesteś moim domem. Kocham.
Ból zatok?
Aby się go pozbyć, trzeba je dokładnie oczyścić. Zwykły spray nie jest w stanie tego zrobić, bo działa tylko w ograniczonym obszarze. Dlatego najlepiej sięgnij po Irigasin. Irigasin skutecznie usuwa wydzielinę zalegającą w całych zatokach, przez co ucisk od razu znika. W ten sposób Irigasin przynosi natychmiastową ulgę. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
To takie proste. Praktycznie nic nie czuć.
Irigasin. Natychmiastowa ulga dla zatok.
Dzieci muszą wiedzieć, co to dyscyplina. Mnie ciągle zamykali w szafie i nie wpłynęło to na mnie.
No tak, z zachowania raczej dwuja.
Czujesz się gorzej? Tak, bo pan tu jest.
Ale jeśli chodzi o skuteczność leczenia, zasłużona szóstka.
To rak, prawda? Podnieś rękę.
Doktor Martin. Dzisiaj o 18:00.
Zamordowano dwóch mężczyzn, których pokazywaliście w programie Drapieżcy są wśród nas. Dlaczego miałabym zabić męża? Zdradzał panią, czy tak? W dzisiejszych czasach wszystkich się sprawdza, kontroluje. Tacy jak ja nie mają życia, jeśli żyją nieuczciwie.
CSI. Kryminalne zagadki Miami. Dzisiaj o 21:00.
Viva James Wellbeloved i wszystkie psiaki. Złapiecie każdą piłkę, przeskoczycie każdy rów, sforsujecie każdy akwen. Jesteście nie do zatrzymania, ponieważ napędza was natura. James Wellbeloved. Naturalnie zdrowe.
Nurofen daje szybką ulgę w bólu, obniża gorączkę już po 15 minutach i działa do 8 godzin, pozwalając dziecku na spokojny sen. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Gdy tylko u dziecka pojawia się podwyższona temperatura, doświadczona mama reaguje natychmiast. Od razu podaje syrop Lipomal, który wspomaga w stanach gorączkowych i przeziębieniu. Stosując Lipomal, mama nie dopuszcza, aby gorączka urosła i rozwinęła się infekcja. Dzięki temu dziecko może szybko powrócić do zdrowia.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Lipomal. Naturalne wsparcie w stanach gorączkowych.
Ból gardła psuje ci chwilę z bliskimi? Niezależnie od rodzaju bólu znajdź ulgę, której potrzebujesz. Strepsils z miodem i cytryną łagodzi ból gardła, a Strepsils Intensive zwalcza jego przyczynę dzięki klinicznie udowodnionemu wielofunkcyjnemu działaniu. Przynosi ulgę do 6 godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Strepsils. I szybko wrócisz do siebie.
Pani dietetyk, jak schudnąć?
Skoro pyta pani o coś naprawdę dobrego na odchudzanie, to polecam nowość Probios Limit.
Kapsułki Probios Limit, spalanie tłuszczu, kontrola apetytu, redukcja masy ciała.
I jeszcze coś naprawdę wyjątkowego. Unikalny probiotyk. Probios Limit uzupełnia mikrobiom jelitowy i wpływa na metabolizm.
Czyli Probios Limit działa na wiele sposobów.
Na tym polega jego siła. Tylko proszę nie przekraczać jednej kapsułki dziennie. Probios Limit. Jedyny taki produkt na odchudzanie z probiotykiem.
Jaki skuteczny.
Chcę ci coś powiedzieć.
Chcę ci powiedzieć szybko. Chcę ci powiedzieć coś. Da, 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 pa, pa.
Uwielbiam twoje... Ja cię kocham. Kocham cię.
Lubię dłonie i ręce.
I nawet gdy czasem próbuję coś ukryć, ty wiesz lepiej.
Dziękuję ci, ciałko, bardzo za to, że mogę czuć.
I wiesz co? Jesteś moim domem. Kocham.
Ból zatok? Aby się go pozbyć, trzeba je dokładnie oczyścić. Zwykły spray nie jest w stanie tego zrobić, bo działa tylko w ograniczonym obszarze. Dlatego najlepiej sięgnij po Irigasin. Irigasin skutecznie usuwa wydzielinę zalegającą w całych zatokach, przez co ucisk od razu znika. W ten sposób Irigasin przynosi natychmiastową ulgę. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
To takie proste. Praktycznie nic nie czuć.
Irigasin. Natychmiastowa ulga dla zatok.
W poprzedniej części w warszawskim Wawrze dochodzi do wypadku samochodowego, w którym jeden mężczyzna ginie, a drugi w stanie ciężkim trafia do szpitala. Z ustaleń drogówki wynika, że sprawca mógł działać celowo. Żaneta informuje Krzysztofa Chrobocińskiego, że ofiary wypadku to przestępcy po wyrokach. Obaj zajmowali się handlem narkotykami. Po prześwietleniu kartoteki Ważki i boksera śledczy dowiadują się, że ich wyroki zostały skrócone ze względu na współpracę z policją. Żaneta ustala, że niejaki Hubert Grajek, który dzięki zeznaniom Ważki i boksera trafił do więzienia, 2 miesiące temu wyszedł na wolność. Z pomocą policyjnego informatora śledczy namierzają i zatrzymują mężczyznę. Podczas przesłuchania Grajek informuje policjantów, że Ważka i bokser prawdopodobnie pracowali.
Kompletny świr.
Czy nowe fakty w sprawie ruszą śledztwo z miejsca?
Dobra, dzięki, zaraz tam pojedziemy.
Dobra, szybciej!
Poddajcie się!
Policja!
Policja, broń na ziemię i klękać jeden z drugim, już!
Jak niebezpieczne okaże się dochodzenie?
Twoje życie za jej życie dzisiaj o północy.
Krycha, uważaj! Uważaj!
Gdy tylko u dziecka pojawia się podwyższona temperatura, doświadczona mama reaguje natychmiast. Od razu podaje syrop Lipomal, który wspomaga w stanach gorączkowych i przeziębieniu. Stosując Lipomal, mama nie dopuszcza, aby gorączka urosła i rozwinęła się infekcja. Dzięki temu dziecko może szybko powrócić do zdrowia.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Lipomal. Naturalne wsparcie w stanach gorączkowych.
Pani dietetyk, jak schudnąć?
Skoro pyta pani o coś naprawdę dobrego na odchudzanie, to polecam nowość Probios Limit.
Kapsułki Probios Limit, spalanie tłuszczu, kontrola apetytu, redukcja masy ciała.
I jeszcze coś naprawdę wyjątkowego. Unikalny probiotyk. Probios Limit uzupełnia mikrobiom jelitowy i wpływa na metabolizm.
Czyli Probios Limit działa na wiele sposobów.
Na tym polega jego siła. Tylko proszę nie przekraczać jednej kapsułki dziennie. Probios Limit. Jedyny taki produkt na odchudzanie z probiotykiem.
Jaki skuteczny!
Eksperci Nurofen wiedzą, jak bardzo nagły ból może przeszkadzać w trakcie pracowitego dnia. Sięgnij po najszybszą kapsułkę Nurofen, która wchłania się 3 razy szybciej niż tabletka i działa do 8 godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Nurofen Express Forte. 3 razy szybsze wchłanianie.
Vivus zmienia się w Vivigo. A dlaczego? Żebym miał go zawsze przy sobie. Aha. <laughs> O. Klikam i mam co chcę. Vivigo. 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 <laughs> Vivigo to szybkie pieniądze, gdy ich potrzebujesz.
Uczucie pełności?
To może być znak, że twoja wątroba nie domaga. Essentiale Max przyspiesza regenerację wątroby.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Essentiale Max.
Magda, miałam zapytać, jak twoja menopauza?
Menopauza?
A to żadna pauza. Ja biorę Jasną.
Jasną? Co to?
To suplement dla nas, na objawy menopauzy.
Z roślinnymi ekstraktami i czystym składem.
Zawiera kapsułki na dzień i na noc?
Te na dzień zmniejszają zmęczenie, łagodzą drażliwość i uderzenia gorąca.
A te na noc ułatwiają zasypianie.
A ja w końcu czuję się normalnie i mogę być sobą. Jasną. Menopauza to nie pauza. Chcesz mieć wagę pod kontrolą? Zacznij już dziś z Jasną Line.
Pilos ma wszystko, co najlepsze z mleka. I to właśnie z tego świeżego mleka dzięki pracy lokalnych dostawców powstają nasze wyjątkowe żółte sery. Sery każdego dnia trafiające na rodzinne stoły i na kanapki, które zawsze dobrze smakują. Sery żółte Pilos zapakowaliśmy tak, by zachować dla Ciebie ich wyjątkowy smak. A Ty spróbuj ich wszystkich i znajdź swój ulubiony ser na każdą okazję. Pilos. Wszystko, co najlepsze z mleka.
Istnieją skomplikowane sposoby na zwalczanie nieprzyjemnych zapachów w domu. I jest Airwick. Odświeżacz automatyczny 24/7 Active Fresh z formułą na bazie wody zapewnia wspaniały zapach aż do 70 dni. Wdech, wydech. Airwick.
Więcej uśmiechu proszę. Akcja! To już Max! To proszę więcej sera. <laughs> Mamy to! To jest możliwe, a to jest pyszne.
Pyszne sery Hochland wywołują uśmiech u każdego. Hochland to jest pyszne.
To jest Ewa i Piotr. Mają swoje rytuały. Codziennie piją Litorsal Senior Plus. Dlaczego? Bo dbają o dobrą formę. Dla siebie i najbliższych, o nawodnienie organizmu i prawidłowe krążenie. I o odporność, niezależnie od pory roku. Litorsal Senior Plus zawiera kompleks cennych elektrolitów i minerałów oraz witaminę D skomponowany specjalnie dla osób starszych. Litorsal Senior Plus. Szklanka energii dla seniora. Wypróbuj również Litorsal w saszetkach.
Wilkinson Sword zna się na ostrzach jak mało kto. Nasze ostrza są tak dobre, że chcesz się nimi golić bez końca. Wilkinson Sword. Mistrzowie ostrzy. Zapomnij o wrażliwej skórze. Wypróbuj Extreme 3.
Tania sobota w Lidlu. Z kuponem Lidl Plus. Schab wieprzowy XXL 8,45 za kilogram. Masło Pilos 83% tylko 4,99 za sztukę przy zakupie 3. I papryka czerwona luzem 8,99 za kilogram. W sobotę zakupy robię w Lidlu.
Wow! Kupon za uśmiech. Sprawdzaj codziennie.
Witaj w Rossmannie. Pokaż uśmiech, a coś dostaniesz.
Teraz w aplikacji Rossmann.pl. Kupon za uśmiech.
Gdzie byłeś, kochanie?
W Rossmannie.
Ból zatok? Aby się go pozbyć, trzeba je dokładnie oczyścić. Zwykły spray nie jest w stanie tego zrobić, bo działa tylko w ograniczonym obszarze. Dlatego najlepiej sięgnij po Irigasin. Irigasin skutecznie usuwa wydzielinę zalegającą w całych zatokach, przez co ucisk od razu znika. W ten sposób Irigasin przynosi natychmiastową ulgę. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
To takie proste. Praktycznie nic nie czuć.
Irigasin. Natychmiastowa ulga dla zatok.
mObywatel PESEL zastrzega w jedną chwilę, by cieszyć się spokojem na dłużej. W każdej chwili może cofnąć zastrzeżenie. Ma też dostęp do informacji, kto sprawdzał jego PESEL. Pobierz aplikację mObywatel i załatwiaj ważne sprawy od ręki.
Na program zaprasza sponsor, producent jogurtu z probiotykami Activia.
Sponsorem programu jest operator sieci Plus, dostawca światłowodu i pakietu streamingów.
Sponsorem programu jest producent leku na ból gardła Inovox Express.
W poprzedniej części w związku ze służbowym wyjazdem szefa CBP i Piotra Zarębskiego podkomisarz Olgierd Mazur przejął obowiązki naczelnika. Policyjny informator Okoń prosi detektywów o pomoc dla swojego kolegi złodzieja samochodów Pawła Janiaka. Mężczyzna jest na celowniku groźnego przestępcy o pseudonimie Baseball. Okazuje się, że
Jadę tam z wami, zabierzemy po drodze Stefana, każda pomoc się przyda.
Jak niebezpieczne okaże się dochodzenie.
Krycha, uważaj! Uważaj!
Gdy tylko u dziecka pojawia się podwyższona temperatura, doświadczona mama reaguje natychmiast. Od razu podaje syrop Lipomal, który wspomaga w stanach gorączkowych i przeziębieniu. Stosując Lipomal, mama nie dopuszcza, aby gorączka urosła i rozwinęła się infekcja. Dzięki temu dziecko może szybko powrócić do zdrowia.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Lipomal. Naturalne wsparcie w stanach gorączkowych.
Pani dietetyk, jak schudnąć?
Skoro pyta pani o coś naprawdę dobrego na odchudzanie, to polecam nowość Probios Limit.
Kapsułki Probios Limit, spalanie tłuszczu, kontrola apetytu, redukcja masy ciała.
I jeszcze coś naprawdę wyjątkowego. Unikalny probiotyk. Probios Limit uzupełnia mikrobiom jelitowy i wpływa na metabolizm.
Czyli Probios Limit działa na wiele sposobów.
Na tym polega jego siła. Tylko proszę nie przekraczać jednej kapsułki dziennie. Probios Limit. Jedyny taki produkt na odchudzanie z probiotykiem.
Jaki skuteczny!
Czy ktoś powiedział
Zamów na pyszne.pl i weź udział w konkursie, by wygrać wyjazd na mecz Ligi Mistrzów UEFA.
Moja kawa? O bogatym smaku i intensywnym aromacie. Zaskakująca. Albo kremowa, aksamitna, z delikatną słodyczą. Taka właśnie jest. MK Cafe. Moja kawa.
Cilit Bank nie tylko na kamień.
Codzienne zabrudzenia nie poczekają tygodnia. A kamień nie wyjedzie na urlop. Życie nie czeka? Ja też nie muszę. Mam Cilit Bank, który usuwa 100% kamienia.
Nie mówiąc już o codziennych zabrudzeniach.
Z Cilit Bank nie potrzebuję innych środków.
Cilit Bank usuwa 100% kamienia i codzienne zabrudzenia.
Zaschniętego brudu za nic nie mogłam doczyścić bez szorowania. Aż odkryłam Cilit Bank, który z łatwością usuwa nawet zaschnięty od doby tłuszcz.
Cilit Bank usuwa 100% tłuszczu.
Codziennie biorę Body Max Plus, aby mieć siłę na życie po pracy. To czas dla mnie. Dbam o odporność i zdrowie. A wspiera mnie Body Max Plus.
A nam sił do zabawy dodaje Body Max Vital 50+.
Bierz multivitaminę Body Max codziennie.
Wszystko, czego dziś chcę.
Pamięta o tym Intermarché.
Olej aż 3 litry, tylko 11,99.
Zapiera, zapiera.
Intermarché. Wszystko, czego dziś chcę.
Ból zatok?
Aby się go pozbyć, trzeba je dokładnie oczyścić. Zwykły spray nie jest w stanie tego zrobić, bo działa tylko w ograniczonym obszarze. Dlatego najlepiej sięgnij po Irigasin. Irigasin skutecznie usuwa wydzielinę zalegającą w całych zatokach, przez co ucisk od razu znika. W ten sposób Irigasin przynosi natychmiastową ulgę. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
To takie proste. Praktycznie nic nie czuć.
Irigasin. Natychmiastowa ulga dla zatok.
W Polsacie.
Ninja Warrior Polska! Zawodnicy będą walczyć na podwójnym torze. Ninja kontra ninja.
Jeden na jeden, oko w oko.
Wygrywasz, awansujesz, przegrywasz, jedziesz do domu.
Duety już będą tańczyły i iskry się sypały.
Lecimy na maksa, nie oglądamy się za siebie.
Teraz kończy się zabawa, teraz idziemy na wojnę.
Tu będzie mocna rywalizacja.
Ninja kontra Ninja. Nowa edycja. Od 4 marca we wtorki o 20:10 w Polsacie.
Więcej światła!
No. Kochani, burza mózgów.
Zróbmy coś, czego jeszcze w Polsacie nie było.
Niech będzie niegrzecznie.
Kabaret K2.
I hardkorowo.
Jedziemy po bandzie.
Niech politycy mówią u nas tylko prawdę.
Świetny zespół muzyczny.
I cudowna publiczność. No dobra, ale jak się ktoś obrazi?
Jeden się obrazi, a cała reszta będzie się śmiać.
Od 5 marca w środę o 20:10 w Polsacie.
W Polsacie. Z radością ogłaszamy, że wraca Must Be The Music.
To właśnie w tym programie narodziły się takie gwiazdy jak Enej czy Lemon, więc wiemy, jak smakuje sukces.
Przed nami przesłuchania pod okiem nowych jurorów.
A na zwycięzcę czeka 250 tysięcy złotych. Oto Must Be The Music! Od 7 marca w piątki o 19:55 w Polsacie.
Cillit Bang nie tylko na kamień.
Codzienne zabrudzenia nie poczekają tygodnia. A kamień nie wyjedzie na urlop. Życie nie czeka? Ja też nie muszę. Mam Cillit Bang, który usuwa 100% kamienia.
Nie mówiąc już o codziennych zabrudzeniach.
Z Cillit Bang nie potrzebuję innych środków.
Cillit Bang usuwa 100% kamienia i codzienne zabrudzenia.
Zaschniętego brudu za nic nie mogłam doczyścić bez szorowania. Aż odkryłam Cillit Bang, który z łatwością usuwa nawet zaschnięty od doby tłuszcz.
Cillit Bang usuwa 100% tłuszczu.
Nurofen daje szybką ulgę w bólu. Obniża gorączkę już po 15 minutach i działa do 8 godzin, pozwalając dziecku na spokojny sen. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Pizza Giuseppe sama się nie zje. Ci, którzy ją kochają, odwiedzą cię pod byle pretekstem.
Julian?
Ja do Jurka. Się pouczyć.
W sobotę?
No.
Chrupiąca, puszysta z dodatkami aż po brzegi. Giuseppe, pizza, która wciąga.
Ból gardła psuje ci chwilę z bliskimi? Niezależnie od rodzaju bólu znajdź ulgę, której potrzebujesz. Strepsils z miodem i cytryną łagodzi ból gardła, a Strepsils Intensive zwalcza jego przyczynę dzięki klinicznie udowodnionemu wielofunkcyjnemu działaniu. Przynosi ulgę do 6 godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Strepsils. I szybko wrócisz do siebie. Gdy tylko u dziecka pojawia się podwyższona temperatura, doświadczona mama reaguje natychmiast. Od razu podaje syrop Lipomal, który wspomaga w stanach gorączkowych i przeziębieniu. Stosując Lipomal, mama nie dopuszcza, aby gorączka urosła i rozwinęła się infekcja. Dzięki temu dziecko może szybko powrócić do zdrowia.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Lipomal. Naturalne wsparcie w stanach gorączkowych.
Pani dietetyk, jak schudnąć?
Skoro pyta Pani o coś naprawdę dobrego na odchudzanie, to polecam nowość Probios Limit.
Kapsułki Probios Limit, spalanie tłuszczu, kontrola apetytu, redukcja masy ciała.
I jeszcze coś naprawdę wyjątkowego. Unikalny probiotyk. Probios Limit uzupełnia mikrobiom jelitowy i wpływa na metabolizm.
Czyli Probios Limit działa na wiele sposobów.
Na tym polega jego siła. Tylko proszę nie przekraczać jednej kapsułki dziennie. Probios Limit. Jedyny taki produkt na odchudzanie z probiotykiem.
Jaki skuteczny!
Ból zatok? Aby się go pozbyć, trzeba je dokładnie oczyścić. Zwykły spray nie jest w stanie tego zrobić, bo działa tylko w ograniczonym obszarze. Dlatego najlepiej sięgnij po Irigasin. Irigasin skutecznie usuwa wydzielinę zalegającą w całych zatokach, przez co ucisk od razu znika. W ten sposób Irigasin przynosi natychmiastową ulgę. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
To takie proste. Praktycznie nic nie czuć.
Irigasin. Natychmiastowa ulga dla zatok.
W poprzedniej części w związku ze służbowym wyjazdem szefa CBP i Piotra Zarębskiego podkomisarz Olgierd Mazur przejął obowiązki naczelnika. Policyjny informator Okoń prosi detektywów o pomoc dla swojego kolegi, złodzieja samochodów Pawła Janiaka. Mężczyzna jest na celowniku groźnego przestępcy o pseudonimie Baseball. Okazuje się, że gangster od kilku miesięcy jest poszukiwany. Po rozmowie z Pawłem Janiakiem policjanci decydują się zająć za nielegalne posiadanie broni oraz kradzieże samochodów. Dostał karę 3 lat pozbawienia wolności w zawieszeniu na 2 lata. Sąd wziął pod uwagę jego współpracę z policją. W następnym odcinku 17-letnia Justyna Juczek zostaje uprowadzona. Koleżanka zaginionej ujawnia istotne fakty dla śledztwa.
Zapamiętałam go, bo to był jakiś psychol.
Jak szokujące okażą się wyniki dochodzenia.
Skąd to masz, co? Po co ci nóż?
Nic nie zrobiłem! Dawaj.
Chciał mnie zgwałcić! Adam! Adam, szybko!
Dwa razy więcej sprawiedliwych. Od 3 marca w Czwórce.
Rozlicz się sercem.
Przekaż 1,5% podatku Fundacji Polsat.
Żeby mógł mój syn wziąć cokolwiek w swoje rączki.
Sponsorem programu jest operator sieci Plus, dostawca światłowodu i pakietu streamingów.